Vox Kasyno to przykład tego, jak powinno wyglądać współczesne kasyno online, z jednej strony eleganckie i intuicyjne, z drugiej pełne funkcji, które docenią zarówno nowi gracze, jak i doświadczeni użytkownicy. Po wejściu na stronę witają nas stonowane kolory, czytelny układ i możliwość natychmiastowego założenia konta. Rejestracja zajmuje dosłownie chwilę, a po jej zakończeniu gracz otrzymuje dostęp do ponad 4000 gier w różnych kategoriach. Automaty wideo, klasyczne sloty, jackpoty, ruletka, blackjack, poker, a także pełna sekcja kasyna na żywo z prawdziwymi krupierami. Wszystko to dostępne z poziomu jednego konta. Nowi użytkownicy mogą liczyć na bardzo hojny pakiet powitalny do 12 tysięcy złotych w gotówce i aż 500 darmowych spinów, przyznawanych sukcesywnie wraz z pierwszymi czterema depozytami. Platforma działa na licencji, co gwarantuje legalność i pełne bezpieczeństwo. Dodatkowo każde połączenie z serwisem szyfrowane jest przy pomocy certyfikatu SSL. Wpłaty i wypłaty odbywają się przez różne kanały, od klasycznych kart płatniczych, przez szybkie przelewy i e-portfele, aż po kryptowaluty. Czas przetwarzania wypłat to zazwyczaj mniej niż 24 godziny. Dla bardziej aktywnych graczy przygotowano program lojalnościowy z dodatkowymi nagrodami i cashbackami. Vox Kasyno regularnie wprowadza też promocje sezonowe i turnieje z atrakcyjnymi pułami nagród. Obsługa klienta dostępna jest całą dobę i odpowiada sprawnie w języku polskim. Link znajduje się w opisie i komentarzu.